Cześć, z tej strony Raon, a to jest kolejny odcinek Castlevanii Lords of Shadow. No i właśnie, w ostatnim odcinku poznaliśmy tu oto siedzącą na tym wielkim knajcie dziewczynę. Jak ona się nazywała? Na K coś, ale nie pamiętam. Dobra, mniejsza z jej imieniem, po prostu mamy znaleźć cztery kawałki jakiegoś chyba klejnotu, który będzie trzeba chyba wsadzić o tu w to miejsce, tak mi się zdaje. Ale to się dowiemy później, jak już znajdziemy te kawałki. I tak, no co, tutaj znalazłem, że jest droga. Tak, oni oczywiście będą na nas czekać, a my musimy tutaj poszukać tych kawałków. No właśnie, zmieniłem jeszcze sobie troszeczkę w opcjach pozmieniałem, żeby było widać paski życia przeciwników oraz damage, jaki zadajemy. I oprócz, co się jeszcze zmieniło, to to, że poprzechodziłem sobie troszeczkę misję jeszcze raz, te co do tej pory graliśmy, tylko po prostu na spokojnie sobie szukałem tam różnych tych shardów, nie shardów. Kilka nowych ciosów podochodziło. Jak widzicie, tutaj jakiś taki młynek robimy. Coś takiego. Bardzo fajnie to wygląda. Damage może nie jest jakiś nieziemsko wysoki, ale efektownie to wygląda wszystko. O, coś tutaj się świeci. Dobra, ta nam ciągle tu dupę zawraca.
Ciągle nam pieprzy o tych trzech kawałkach tego kryształu. Jeden właśnie zdobyliśmy przed chwilą. Zostały jeszcze trzy. Co tam na dół? Zejść tak se normalnie, tam nic nie ma. Zaraz. Aha. Aha, fajne, fajne. Dobra. Nożyki mamy w komplecie. Moc sobie pozbieramy. Teraz troszeczkę przydałoby się podleczyć. To zaraz się tym zajmiemy. Aha, tutaj możemy na bok. Wow, <clears throat> mało brakowało. O! Wow! Dobra, na szczęście nie trafił nas. A tutaj już widzę drugi kawałek kryształu, który jest nam potrzebny. Kurde, skąd wy się bierzecie, no? Okej, bierzemy go.
You found another one.
Tak, znalazłem. Dobra, no to tak, jeszcze dwa kryształy nam brakują. Co to jest? You need to upgrade your combat cross in order to activate this device. Aha. Po prostu nie mamy jeszcze takiej umiejętności, musimy ulepszyć nasz krucyfiks. A to wygląda jak jakiś kołowrotek też. Nie wiem, co tam będzie można robić, ale dobra. Na razie się tym nie będziemy zajmować. Tylko teraz tak, tutaj nic nie ma więcej, widzę. Czy coś minęłem? No to jest zamknięte, aha. Tutaj nigdzie więcej chyba nie możemy iść. Nie, chyba musimy wrócić, po prostu tam coś musiało być jeszcze. A, tu jest coś na górze, no. O! Trzeci kryształek. Tutaj daggery mamy wszystkie. No kurde! Ech, mówię wam, nieraz to te łapanie jest tutaj zajebiście uproszczone, a nieraz
Remember, we still need two crystal shards.
robię takie głupie błędy, że szkoda gadać. Dobra, no wiem, że jeszcze dwa nam brakuje, ale gdzie one są?
Chyba że tam jeszcze jakieś przejście jest. Kurczę, kamery też nie mogę w ogóle przekręcić. Nie wiem, jak mam to zrobić. Nie, no tam musi coś być. Czekajcie, tu jeszcze coś jest. A, widzicie, tu jest coś. No naprawdę, nieraz są... No kurde! Czekajcie, bo ja źle zrobiłem, okej. Tak, tylko teraz tak myślę, czekajcie, źle. Przecież kurde, tu jest takie coś. Mi się odbił tam. Na pewno. Aha, tu jest po prostu wejście z powrotem. Nie, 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 to mnie to nie obchodzi. Aj. Kamera nieraz wkurza je. Tam ja przeskoczę? Tak. Ale coś, kurde, ewidentnie źle robię. Tam jest jakieś na drugiej stronie, widzicie? Czy ja tak przeskoczę tam? A, tam, dobra. Okej, okej, wszystko jasne. Zejdź troszeczkę niżej. Jeszcze może trochę. Dobra, udało się. I w dół. No, puszczaj. Okej. Dobra. Okej, tak to ma wyglądać. I na drugą. Teraz chyba już, dobra, jesteśmy na twardym gruncie. A i trafił mnie, no. Ale oni są wkurwiający, no. Jeszcze na dodatek 3, no kurde. Dobra, jeszcze 3 sztylety mi zostały. Jeden już prawie wykończony jest. Wow. Dobra, nie mam już sztyletów. Ale za to mam leczenie jeszcze. Dobra, jeszcze została mi ta druga moc.
Dobra, dobij go, dobij go, okej. Jeszcze teraz tych dwóch. Okej, o, dobra, dobra, dobra. Aj, no dawaj, dawaj, bo zaraz spadnie. Dobra. Zostanie tylko jeden, jak tego rozwalimy.
Remember, we still need two more crystal shards.
Dobra, jakoś sobie chyba damy radę z nimi. Ledwo, bo ledwo, ale... Dobra, ciebie tak normalnie wykończymy. Okej, dobra. Sztylety pozbieram. Nie. Aha, już mamy komplet. Dobra, dobra. Czy tutaj jest coś do roboty w ogóle? Stąd... Tak, stąd przyszliśmy, tak? Gdzieś tutaj musi być wejście, na pewno. Tylko gdzie? O tym nie. Tędy też chyba nie wejdę. Chyba że... O, tu jest, dobra. No, co jest? No, co jest, kurczę? Dobra, tutaj z tyłu 3, 3... O, jest.
Excellent! Just one more!
Fajnie, jeszcze jeden tylko brakuje nam. Zaraz zobaczę. O, tu jest fontanna, bardzo dobrze. Tu jest kolejna arena, aż się boję zapytać, co tutaj będzie. O, jest kolejny kryształ. Dark Crystal. Ho, ho, ho! Co ja widzę? Hold B. Zaraz zobaczymy to. Jak widzicie, mamy jakąś nową moc.
Here. Do not waste the crystal or you'll have to find another one.
Co? Ona powiedziała? Nie ten? Aha, tego nie rozwalę sam. A, to tego, kurde, już się zgubiłem. Wykorzystamy go do rozwalenia tamtego posągu. Kurde, jak ja nie lubię tych fal uderzeniowych, co oni robią.
No tak. Dobra. Jeszcze trochę. Chodź, chodź, chodź. Nie, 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 zabijaj go. Dobra. No, jesteśmy na miejscu. Teraz co? Ten kryształ tutaj mam użyć? Czy tutaj, na tym? O, co jest? Aha, to tutaj.
Behind that big door, the Titan awaits you. These statues seem to be here for a reason.
No ale dobra. Ja się z wami żegnam i zapraszam na kolejny odcinek już niedługo. Na razie, cześć!